Do hymnu szkół Jana Pawła drugiego.
My, Jana Pawła uczniowie, słowa Ojca, czy chcemy przemieniać, pomagać ludziom i wciąż pamiętać Twoje myśli, które drogi wskazują, Twoje słowa, które uczą mądrości, Twoje czyny przepełnione miłością, by na zawsze czyste serce już mieć. Trudno.
Losy naszych absolwentów pokazują, że podejmowane w naszej placówce działania pozwalają im radzić sobie i odnosić sukcesy w życiu dorosłym. Chciałabym przytoczyć słowa patrona naszej szkoły, świętego Jana Pawła drugiego. Zwracam się również do Was, drodzy nauczyciele i wychowawcy. Podjęliście się wielkiego zadania przekazywania wiedzy i wychowania powierzonych Wam dzieci i młodzieży. Stoicie przed trudnym i poważnym wezwaniem. Młodzi Was potrzebują. Oni poszukują wzorców, które byłyby dla nich punktem odniesienia. Oczekują odpowiedzi na wiele zasadniczych pytań, jakie nurtują ich umysły i serca. A nade wszystko domagają się od Was przykładu życia. Trzeba, abyście byli dla nich przyjaciółmi, wiernymi towarzyszami i sprzymierzeńcami w młodzieńczej walce. Pomagajcie im budować fundamenty pod ich przyszłe życie. Drodzy nauczyciele i pracownicy, pozwólcie, że na wasze ręce złożę osobiste podziękowania i życzenia.
Dziękuję za trud, cierpliwość, dokładność, poświęcanie każdej dodatkowej minuty na przygotowanie się do zajęć po to, by lekcje przez Was prowadzone były ciekawe i zrozumiałe dla uczniów. Wasza kreatywność i pomysłowość często wszystkich zaskakuje. Dziękuję Wam osobiście także za to, że zawsze, w każdej dobrej i złej chwili mogę liczyć na Wasze wsparcie, pomoc i życzliwość. Nie mogę w swoich podziękowaniach pominąć wszystkich pracowników niepedagogicznych, bez których nasza szkoła nie, przy, nie przypominałaby takiego miejsca, jakim jest. Dzieci mogą liczyć na pomoc z Waszej strony, tak samo jak ze strony nauczycieli. Dziękuję Państwu za to, że nasza szkoła jest zadbana i bezpieczna. Dziękuję za pomoc udzielaną dzieciom, kiedy widzicie, że taka jest potrzebna. Za to, że zwracacie uwagę na ich zachowanie i pomagacie w procesie wychowania. Mam nadzieję, że współpraca między gminą a naszą szkołą będzie owocna dla wszystkich mieszkańców, a szczególnie tych najmłodszych. Dziękuję. Tradycją stało się, że z okazji Dnia Nauczyciela przyznawane są nagrody nauczycielom i pracownikom szkoły. Ponieważ gościmy dzisiaj pana wójta gminy Brańsk Tomasza Stygańskiego, to w tym miejscu poproszę pana o zabranie głosu.
Chciałbym przede wszystkim tutaj również powitać wszystkich uczniów, rodziców uczniów, dziadków uczniów, całą kadrę pedagogiczną, dyrekcję. No i to jest wasze święto, a my jesteśmy tylko dodatkiem do tego święta. Jesteśmy po to, żeby was wspierać, po to, żeby wspierać szkoły, po to, żebyście Państwo mieli zapewnienie, zapewnione wszystkie pomoce, jeśli chodzi o kwestie dydaktyczne, o wsparcie, jeśli chodzi o sam budynek szkoły, tak? W tej chwili też jesteśmy na etapie składania, przygotowania do złożenia wniosku pod kątem możliwości uzyskania dofinansowania do placówki, którą tutaj Państwo posiadacie. Także ja się bardzo z tego powodu cieszę i będę wspierał wszystkie szkoły na terenie gminy Brańsk, również tą szkołę w Holonkach. Tego możecie Państwo być pewni. Ja tutaj taką prywatę sobie pozwolę mieć, ponieważ od małego dziecka też jakby czynny udział brałem w takich, takim życiu społecznym. W szkole podstawowej od pierwszej klasy do ósmej klasy byłem gospodarzem, później w szkole średniej od pierwszej klasy do piątej klasy technikum też byłem gospodarzem, więc znam potrzeby i uczniów, i znam potrzeby też kadry pedagogicznej i dyrekcji, z którą miałem na co dzień kontakt, więc myślę, że jestem też takim człowiekiem, który będzie doskonale rozumiał nie tylko potrzeby właśnie kadry pedagogicznej w tej szkole, ale i mm, pociech wszystkich rodziców i nauczycieli, którzy opiekują się na co dzień tymi dziećmi w szkole w Holonkach. Bardzo Państwu dziękuję. Teraz chciałbym przejść do tej przyjemnej też części, bo święto, które dzisiaj obchodzimy, wiąże się też, tak jak pani dyrektor wspomniała, z przekazaniem podziękowań i wręczeniem nagród. I chciałbym wręczyć dyplom szanownej pani Annie Kosińskiej, dyrektorowi Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Holonkach, za szczególne, wybitne osiągnięcie dydaktyczno-wychowawcze i opiekuńcze w pracy na stanowisku dyrektora. Proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia, aby Pani dzień po dniu wypełniało się dokonaniami, z których będzie Pani dumna, aby każdy dzień w pracy był nową przygodą, pełną niespodzianek i pozytywnych emocji. Dziękuję Pani bardzo. Chciałbym poprosić również do mnie szanowną Panią Iwonę Usakiewicz i chciałbym wręczyć dyplom Pani Iwonie, nauczycielowi Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Holonkach, za szczególne wybitne osiągnięcia dydaktyczno-wychowawcze i opiekuńcze w pracy na stanowisku nauczyciela. Proszę przyjąć najserdeczniejsze życzenia, aby Pani życie dzień po dniu wypełniało się dokonaniami, z których będzie Pani dumna. Aby każdy dzień w pracy był nową przygodą, pełną niespodzianek i pozytywnych emocji. Bardzo Pani dziękuję. Drodzy Państwo, miałem przygotowane przemówienie przez dwie osoby.
Teraz również ja chciałabym złożyć i wręczyć nagrody pracownikom szkoły. Tylko ja poproszę tu wszystkich. Trzy. Ja poproszę. Zapraszam Panią Dorotę Zaleską. Zapraszam Panią Magdalenę Słonowską. Zapraszam Panią Beatę Maliszewską. Zapraszam Pana Karola, Karola Kościńskiego. Zapraszam Panią Annę Skorczewską. Zapraszam księdza Walerego Tomaszewskiego.
Zapraszam panią Monikę Nierodę. Zapraszam panią Jolantę Bachurzewską. Zapraszam pana Andrzeja Markiewicza. Zapraszam panią Paulinę Żeron. Zapraszam panią Annę Zalewską. Zapraszam panią Małgorzatę Zawadzką. Zapraszam panią Grażynę Jaszczuk. Zapraszam panią Iwonę Mieluską. Wręczam nagrodę dyrektora za osiągnięcia dydaktyczne i odpowiedzialne budowanie procesu wychowawczego dla rozwoju osobowości ucznia. I wszystkim serdecznie dziękuję.
Idź, ciągle iść w stronę słońca, w stronę słońca, aż po horyzontu kres. Iść, ciągle iść, tak bez końca. Widać jeden przebudzony właśnie dzień. Wciąż widać go, jak nadziei dobry znak. Z ufnością to, z jaką pierwszą jasność odśpiewuje ptak.
Nauczyciel, mądra głowa, wie trzeba zmotywować. By uczniowie mądrzy byli i z radością się uczyli. Nauczyciel to jest klasa, co dzień w szkole nam ogłasza, że nauka to podstawa, a przyjemna jak zabawa.
My, którzy czasem przy tablicy spłoszony wzrok wbijamy w ścianę, jakby zrządzeniem tajemniczym tam się ukryło rozwiązanie. My, którzy w głowie ciągłe psoty, o których szelmy mówisz może, z którymi zawsze masz kłopoty. My cię kochamy, profesorze.
Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją kredką. Więc chodź, Mi życie, niech świat mu się zarumieni. Niech mi zaśni w pewnym słońcu kolorami całej ziemi.
Natomiast rolę nauczycieli przejmują dzisiaj Karol Brzeziński jako dyrektor szkoły.
Brawo!
I wszyscy uczniowie klasy ósmej jako nauczyciele. Gratuluję i zapraszam do pracy.